dwudziestego piątego. Pytanie, uwagi mieszkańców również. Punkt dwudziesty szósty. Wnioski oświadczenia. Bardzo proszę. Bardzo proszę. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Jan Pawlicki, jestem dyrektorem szkoły z Barcina. Panie Przewodniczący, do Pana pytanie na początek. Dowiedziałem się z tego rozkładu tego dzisiejszego posiedzenia, że jest gdzieś dostępny informacja na temat pracy pana, pani burmistrz międzysesyjnym. Gdzie, te, gdzie to jest dostępne ta, ta informacja, bo chciałbym się z nią zapoznać.
Panie dyrektorze, ta informacja jest dla przedstawicieli Rady, z tego co się orientuję. Jak się mylę, to bardzo proszę o poprawę. Więc z taką informacją może pan się zwrócić do Biura Rady i taką informację zwrotną pan otrzyma.
Okej. Czyli do Pana, tak?
Do Biura Rady. Ja nie jestem Biuro Rady.
Do Biura Rady, do Pani? W porządku. Okej. Kiedyś pamiętam, jak byłem na sesji, a jestem już trzydzieści cztery lata dyrektorem, to te informacje były odczytywane. W tej chwili gdzieś tam jest informacja, postaram się ją przeczytać, zapoznać się z nią. W związku z tym, że dzisiaj tak pięknie było, gratuluję Państwu takiej jednomyślności w głosowaniu. Zresztą analizowałem te głosowania w tej, no, w tej kadencji obecnej i wcześniejszej. Jest okej. Wszyscy głosują na tak, jest fajnie. Wcześniej absolutorium, gratuluję Pani Burmistrz. Powiem tak, że e, niechętnie tutaj wyszedłem z, z, z sercem takim złamanym, ale generalnie rzecz biorąc nie mam wyjścia. trzydzieści cztery lata mojego dyrektorowania zostało na rok przed emeryturą totalnie zniweczone. Powiem tak, że nie spodziewałem się tego, bo zawsze, jak powiedziałem do pani burmistrz, że jestem lojalnym żołnierzem i to podtrzymuję. Nie robiłem tutaj nigdy na sesji żadnych problemów, nie, nie odzywałem się, starałem się grzecznie słuchać, ale chciałbym Państwa radnych zapytać, czy wy wiecie o pewnych rzeczach, bo ja w momencie, gdy nastąpiła taka sytuacja, że żeśmy zostali pozbawieni dodatków motywacyjnych o drastyczną obniżkę, to yy, dałem sobie trud, żeby przejrzeć yy, wasze uchwały i czy wy Państwo wiecie, jaki jest planowany dług publiczny, czyli dług, yy, zadłużenie naszej gminy na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Chciałem się zapytać Państwa radnych, czy wy wiecie?
Ja sobie przeczytałem tą uchwałę czternastą z szesnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego i tam jest zapisane, że dług jest planowany na poziomie sześćdziesięciu dwóch przecinek czterdziestu sześciu procent. To jest powiedzmy w liczbach bezwzględnych czterdzieści siedem przecinek osiem. W związku z tym długiem chciałbym się zapytać pani burmistrz, wasz radnych, jakie oszczędności zaplanowała gmina, urząd, żeby ten dług ewentualnie zmniejszyć, zniwelować, ewentualnie zaradzić tej całej sytuacji. To jest jedna rzecz istotna. Druga rzecz ważna. Dlaczego oświata, która nigdy nie była dochodowa, zawsze y, wszyscy nas traktowali jak niechciane koło uwoza, piąte koło uwoza. My wy, nie produkujemy nic, my produkujemy wiedzę ludzką. Naprawdę, wychowujemy ludzi. I ja czterdzieści jeden lat temu, jak zaczynałem tą pracę, to wie, czułem to jako misję, jako powołanie, żeby oddać wszystko, co najlepsze tym dzieciom. Umiejętności moje w sporcie, w muzyce. Zostałem dyrektorem trzydzieści cztery lata temu, w sumie przez przypadek i tak to trwa. I nigdy nie byłem tutaj oporny w stosunku do władzy, nigdy nie robiłem żadnych problemów. Ale w momencie, gdy od pierwszego maja, a chciałem powiedzieć, że dużo wcześniej zaczęły się już zakusy z, z naszą oświatą, a więc najpierw próba restrukturyzacji szkoły w Niebiesowicach, w Barcinie, to się nie powiodło, bo pan kurator nie wyraził zgody. Następnie zaczęły się realizacja planu B, jak to pan naczelnik określił, czyli szukanie oszczędności w szkołach. Pierwsza decyzja, która, którą ja usłyszałem od pana naczelnika, że mamy obniżyć dodatki motywacyjne nauczycielom. Coś dla mnie niepojęte. Co naraz ci nauczyciele przestali pracować? Nic nie robią? Nie opiekują się dziećmi? Nie uczą? Nie przygotowują do egzaminów? Nie jadą na konkursy? A dotychczas było happy, super. Bo z pięciu średnio procent do jednego. Myśmy tego jako dyrektorzy nie, nie wykonali. Następnie druga sugestia, żeby pracowników obsługi praktycznie zlikwidować i wprowadzić firmę sprzątającą. Też to się nie powiodło. Myśmy nie wykonali tego zadania i w tym momencie, w następnym kroku zostali ukarani dyrektorzy, czyli ja też. Dokładnie mieliśmy dotychczas dwadzieścia trzy procent dodatku motywacyjnego, to jest jakaś kwota. Dokładnie tysiąc czterysta dwadzieścia Brutto tysiąc czterysta dwadzieścia osiem złotych. Pani burmistrz, tak się dowiedziałem, obniżyła nam ten dodatek motywacyjny bez uzasadnienia, bo ja na razie nie mam tego uzasadnienia, na poziom pięć procent, czyli osiemnaście procent w dół. To w liczbach bezwzględnych wynosi tysiąc sto czternaście złotych. Tyle zostało nam de facto zabrane. Gdybym jeszcze wiedział za co, chciałbym się o tym dowiedzieć. Złożyliśmy na ręce pani burmistrz, wszyscy dyrektorzy, pismo o wyjaśnienie. Czekamy. Zgodnie jak pani tutaj burmistrz powiedziała, z K P O należy na pismo odpowiadać.
Z K P A.
Bezwzględnie. Czekamy do dwunastego czerwca. Bo mogę tylko dodać państwu, że my jako dyrektorzy mamy informacje z innych gmin, od innych dyrektorów. Dodatki funkcyjne mamy na najniższym poziomie, jednym z najniższych poziomów. Możecie się dowiedzieć. To jest otwarta informacja na B I P-ach, dyrektorów popytać. W związku z tym dodatkiem motywacyjnym, który jest na poziomie dziewięćset złotych dla mnie, yy, dostaliśmy dwa lata temu, czy rok temu, dodatek motywacyjny dwadzieścia trzy procent. I w tym roku osiemnaście procent nam pani burmistrz, nie wiem czy z-, ra-, razem z panem naczelnikiem, zabrała. Ja chciałbym wiedzieć dlaczego. Tylko tyle. Nie chciałbym tutaj robić naprawdę zamieszania, bo uważam, że musimy współpracować i uważam, że trzeba do pani burmistrz zresztą sugerowała, do jakichś kompromisów dochodzić. Myśmy chcieli z panią burmistrz rozmawiać, okazuje się, że nie, ciężko się do pani burmistrz dostać, bo kiedyś to było okej, nie? Ale teraz już jest ciężko. Trudno. Ja w każdym bądź razie uważam, że jeżeli jest problem w gminie, bo gmina jest powiedzmy w tej chwili na krawędzi sześćdziesięciu procent w tą czy w tamtą, to należy zebrać wszystkich ludzi, kapitan statku powinien zebrać wszystkich ludzi i zapytać, co robimy? Kto coś proponuje, jakieś rozwiązanie, jak ratujemy ten statek, bo wszyscy na nim płyniemy, a nie, że najlepiej najsłabszego wyrzucić z tego statku. Przepraszam, proszę Państwa, za to emocjonalne moje wystąpienie, bo ja w swoim życiu wolę grać na trąbie niż występować. Mówię to z gorącym sercem. Jest, jest mi to trudne, pani burmistrz, którą, y, szanuję. Uważam, że przez czternaście czy piętnaście lat dużo dobrego zrobiła w tej gminie, pomimo wszystko. Ale tak, takich rzeczy się nie robi. I jeżeli ja w tym uzasadnieniu się dowiem, że na przykład coś zdefraudowałem lub ewentualnie kogoś pobiłem lub na przykład przyszedłem pod wpływem do pracy, to okej, ale czekam na uzasadnienie. Jeżeli jedynym uzasadnieniem jest fakt, że nie ukarałem nauczycieli i pracowników obsługi, to jest dramat. Przepraszam Państwa za te, e, moje wystąpienie. Panie Przewodniczący, dziękuję za wysłuchanie i Pani Burmistrz, proszę o wyjaśnienie, jeżeli to jest możliwe, możliwe, zgodnie z K P O, e, na te, e, naszą, e, pismo, które żeśmy złożyli na sekretariat. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę.